Kochani, witam Was z całego serca. Nazywam się Grzegorz Jestem. Jestem świadomym bezdomnym i z mojej podróży przy tym potężnym drzewie dębie zapraszam wszystkich Was do naszego pięknego spotkania w Reńskiej Wsi koło Opola. Kochani, przyjadę tam do Was z bardzo potężną prelekcją, <laughs> moim wystąpieniem, potężnym tak jak ten dąb. Zobaczcie, jaka skala do roweru. Mój wykład będzie pod tytułem o tym, że wystarczy tylko otworzyć serce. Będzie o miłości. Miłość jest najpotężniejsza, dokładnie tak jak ten dąb. Dlatego jeszcze raz z całego serca zapraszam Ciebie, słuchaczu, i nie zapomnij przywieźć z sobą tej cudownej radości. Jeszcze raz poproszę rzut na to przepiękne drzewo i do zobaczenia. Do zobaczenia wszystkich tych, którzy gotowi są otworzyć serce.